Pijany poeta ma za złe, że klaszczą, że patrzą na niego ciekawie, że każdy mu nietakt łaskawie wybaczą. Poeta wszak wariat jest prawie, nie chodzi po ziemi, współżyje z duchami. Ich mowę na wylot zna przecież i cóż, że ogląda się wciąż za trunkami. Alkohol nie szkodzi poecie, kochają go bardzo, drwiąc z rąk jego drżenia. Ta drwina współczucia ma nazwę, ugoszczą, przytulą, ukoją cierpienia. A on mimo wszystko ma za złe. Do łez się zamartwią, że znowu nic nie jadł, że pali za dużo i nie śpi, że w oczach mu tańczy szaleńcza zawieja. A oni pragnęliby pieśni, a on się zakocha trzy razy na tydzień. I wtedy zstępuje na ziemię, czasami w połowie wieczoru gdzieś wyjdzie, czasami w połowie zadrzemie, a oni się wtedy po cichu rozzłoszczą, że nie dba, gdy w krąg niego siedzą, lecz czegoś mu jednak naprawdę zazdroszczą, lecz czego zazdroszczą, nie wiedzą.